Śmieszna sprawa, bo zbieramy te śmieci w tej Albanii, ale cały czas one zostają przy drodze. Zresztą jak widać, przy drodze jest masa śmieci w Albanii. Dlaczego? Bo nikt nie chce nas brać ze śmieciami na stopa. Wszyscy mówią, zostaw to. W Albanii to normalne. Mówię sobie, aha, dobra. W sumie u ruskich też jest tak samo. No może nie jeszcze na taką skalę, ale jest bardzo podobnie. Natomiast cel na dziś to co najmniej dotarcie do Nisz w Serbii, dlatego, ponieważ tam za nieco ponad trzysta kilometrów rozpoczyna się główna arteria komunikacyjna wiodąca na północ w kierunku Budapesztu, czyli generalnie droga ewakuacyjna do Polski. Zostało nam jakieś dwieście pięćdziesiąt, także nieźle, tylko że po górach, a to jest problematyczne. Na przykład ta góra tutaj, ona jest bardzo wybitna, naprawdę, względem okolicy ona jest bardzo, bardzo wybitna. Tyle dobrego, że do, że do granicy z Kosowem, Kosowem niedaleko. No i cóż, dojedziemy do Kosowa, więc pewnie szybko złapiemy coś do Prisztiny. Potem pozostanie już tylko wydostanie się z Prisztiny i miejmy nadzieję możliwe bezproblemowe dostanie się do Serbii, jako że Kosowo jest częścią Serbii, którą Serbia nie kontroluje. Taka jest przynajmniej oficjalna narracja. Więc musimy się wystrzegać pieczątek w paszporcie, bo mogą być problemy. Zresztą ludzie o tym miejscu różne rzeczy mówią, więc może jest tak, że jest w ogóle chill. No ale sprawdzimy to za chwilę. Na razie łapiemy stopa do Kosowa i nawet, i nawet też za bardzo nam się nie chce nagrywać. A to ze względu na to, że, że po prostu ciśniemy do, do kraju, nie? Marta ma spinę.
Marta ma spinę, bo muszę wrócić do mamy. Mama będzie krzyczeć i będzie niefajnie. Dostanę karę.
Jaką?
Nie no, żartuję. Będzie zła i będzie...
Będziesz musiała zostać w domu i sprzątać przez miesiąc.
No.
Żadnego Wrocławia.
Kara na Wrocław.
No de facto od momentu pożegnania się z Kubą i Kingą to my tak gnamy. Bo wcześniej to było zwiedzanie, wcześniej był, był chill. A teraz jest takie gnanie, żeby przejechać, trochę pozobaczyć, zobaczyć, zaliczyć parę nowych krajów. Ale generalnie to wszystko.
A teraz to już naprawdę uciekamy do Polski. Trochę jeździłem tą Mazdą szóstką.
Mhm.
Troszeczkę, ale to jest jak z dronem. To jest fajne przez pierwsze dwa tygodnie, a potem to już jest y, normalne.
Normalne.
A potem to już, wiesz, sytuacje tego typu weź drona, wyciągnij, bo trzeba zrobić materiały, nie? Dlatego też właśnie mimo wszystko auto super, ale wolę te mechaniczne.
Gdyby Łada jeździła szybciej, to może by ją zaakceptowała. Bo ona ma dużo wad, ale to jest wszystko do zrobienia, ale to, że ona jeździ tak powoli, to jest po prostu coś, co jest nie do przeskoczenia dla mnie.
No to witamy w Kosowie. Niestety nie obyło się bez pieczątki. To mógł być nasz, nasz błąd, ale jeszcze nie wiem, nie mam pewności, czy tak, czy nie. Myślę, że oni po prostu w ramach nieakceptowania istnienia Kosowa będą robili nam problemy. Oni wiedzą, że byliśmy w Kosowie i my też wiemy, że byliśmy w Kosowie, ale na tym polega cała gra słów, żeby udawać, że się nie było w Kosowie. Tesla X na norweskich blachach. Człowieka, który pochodzi z Kosowa. Najgorsze jest to, że jest pierwszego września i w Kosowie jest jakieś święto. I wszystko jest podobno pozamykane. To nie jest dobry znak, bo mamy tylko pół chleba i trochę serka topionego. I trochę wody. I to jest wszystko, co mamy. Tak więc jest to naprawdę dobra motywacja, żeby spieprzać daleko stąd i po prostu uciekać z Kosowa. Czyżby była to kolejna kraina dotowana bardzo silnie przez Unię Europejską?
No, to chyba tak. Wiadomo.
Skąd te autostrady, to wszystko, nie? W tym Kosowie, tak na pierwszy rzut oka, naprawdę cywilizowanie to wszystko wygląda.
Spadło mi
Kopnąłem. My tymczasem kierujemy się do Prisztiny. Ile tam zostało? Do stu kilometrów?
No,
Na szczęście kraina nieduża, więc przy dobrych wiatrach szybko ją opuścimy. Pod warunkiem, że Serbowie nie będą nam zrobili jakichś problemów specjalnych na granicy. No. A Kuba z Kingą są już na tym, na Bałkanach, na, tfu, na Węgrzech.
no.
Także się im udało. Gratulujemy. I jeszcze coś będą w kraju. Nam do dotarcie do kraju jeszcze chwilę zajmie. Chłopaki nas rzucili na C P N pod Prisztiną. Miasto w jednym wielkim smogu. Taki pełen rozpiździel. Blokowisko to już z daleka widać, bo to jest w Dolinie Rzecznej. Więc łapiemy stopa dalej w kierunku Serbii, do granicy może z pięć dni zostało, może trochę więcej. A tymczasem Peja rządzi. Peja.
Tu jest Królestwo Pei. Dobra, no to jedziemy.
Në Kosovë mirë? O mira ja, po kalate. Do.
Ja jadę na pasę. Ha?
Nie rozumiesz coś co
No, a English, Deutsch, ruski? No, Kosowo.
Po e të uh,
Marta, co Marta?
po ma, ko e të venë, për kujt veni?
Nie rozumiem!
Ne razum, ha? Në Serbska, ha? A në Rusa, ha?
Polska!
Polska!
Aha,
Polsza, Polonia, Polako!
Poloni.
Dobre klimaty są w tym kraju, ale szkoda, że tylko tranzytem. Już mi się podoba. Dobra czapa.
To dobra czapa.
No w Kosowie, Marta, wiesz? Jak tu jest takie podejście, wiesz, do, je, do ruchu drogowego, do życia i tak dalej, to ja już, ja już czuję ten kraj po prostu. To jest taki przyjazny rozpierdol. Czuję go dobrze. Jedziemy do Prisztiny, do środka. Nie wiemy, gdzie nas pan zostawi. Nie mam pojęcia w ogóle. Zielonego.
Czekaj. Where, nie?
Najwyżej będziemy próbowali jakoś się wydostać, nie wiem, autobusem, z buta, jakkolwiek. Marta się to lekko pomyliła, bo stacja Prisztina, tak jak on napisał, to nie jest stacja benzynowa w Prisztinie, tylko to jest stacja pewnie kolejowa albo dworzec w Prisztinie, więc tak nie, nie tak. Marta teraz musi gościa przegabacić, że chcemy się dostać. No i jak?
Uh,
Musimy mu pokazać, że chcemy się dostać na, e, na C P N jakiś. Nie wiem, jak to się stało, że nie wziąłem z sobą, znaczy wziąłem z sobą telefon, mam tłumacza Google, ale nie mam w ogóle języka serbskiego, nie wiem, kosowskiego, czy jak to mają język, w tłumaczeniu offline. Po prostu to zapomniałem, kompletnie to zapomniałem. Wtopa na całej linii. Patrz, jaki przyjazny kraj. Każdy chce nas czymś częstować. Czy spragnieni jesteśmy, czy coś. Piękna sprawa, Marta. Ja to muszę wrócić. Są tacy, tak prości, otwarci ludzie, że szok. Normalnie, jakbym pamiętał swoją pierwszą Rosję, nawet lepiej. Pan poszedł po napój, żebyśmy nie umarli z pragnienia na pacę. Ja na pacę, Marta tutaj obok. I teraz Marta, uwaga, Marta, Marta robi za nawigatora.
Czekaj, pokażę wam.
Mm. Słoneczko, ja w ciebie wierzę.
Tutaj, to skrzyżowanie.
uh, kene hongër buk? Buk.
Tu?
Kene më hyp në kampe,
Wszystko pozamykane, a tu burger za jedno euro. Ale beka.
bus, bus, taksi.
No bus, no bus, no bus. No, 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 no taxi, no bus. No, no.
Veç,
Jak szkoda, że dzisiaj jest to święto narodowe, bo jak ja widzę, że jest hamburger za euro, tortilla za euro trzydzieści, myślę sobie, no
Tak, tą drogą.
Bomba! Ceny już mi się podobają. O, sklep znowu. No, jednak nie tak źle z tymi sklepami. Jednak coś jest otwarte, tylko że Marta jest głodna. Ym... No i musimy coś znaleźć. Marta, bardzo głodna jesteś, Marta?
No tak ujdzie.
Tak ujdzie.
O, super.
O, no jeszcze wysepka autobusowa. Super, zajebis. Dobra, wylądowaliśmy. Byłem na rekonesansie. Marta, tam jest sklep, gdzie można płacić kartą.
A jakaś kawiarenka.
Tam kawałek dalej był z kolei sklep, gdzie dziesięć takich kebaba jagnięcych było za jedno euro.
O, fajnie.
Tylko że zamknięty.
A jakaś taka...
Wszystko jest zamykane. To tragedia po prostu. A tymczasem wracam. Już mam konkurencję. Jakiś baranów trzyletni witają. E, mają płatną stopa do Bułgarii.
A jesteśmy w Kosowie.
Albo do Belgradu, B G. No to albo Bułgaria, albo Belgrad.
No to nie wiem.
No to, to jest kawał drogi, Marta, to są, wiesz, przez granicę. Także musimy, musimy ich... Yy, musimy pójść dalej, wiesz? Słyszysz, słoneczko?
No to złapiemy tutaj stopa.
Musimy zrobić zakupy i pójść dalej, bo przez tych baranów znowu będziemy mieli problemy jakieś.
A powiedz mi, gdzie ten...
Bo oni w ogóle nie, nie czają, co jest pięć.
Ten sklep jest otwarty?
Ten tutaj, gdzie te dwa typy siedzą. Sklep i taka kasa, wiesz, taka cywilizowana kasa z rzeczami do tego.
Aha.
Oho. A się chyba zdziwili, bo podeszli do chłopa, co zaparkował. A on... A on tymczasem po prostu zaparkował chyba.
Nie, no bierze ich.
Tak?
Maciej idzie.
Robią to źle. Dobra, Marta, to co, sklepik szybko?
O.
Dawaj, ja szybko coś znajdę i wracamy do Pana Stopa. Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
A tymczasem mówię, oni chyba do Bułgarii łapią stopa.
To mam iść.
No B G to jest bułgarskie blachy. Co innego może być? Do Bułgarii, z Kosowa, z Prisztiny do Bułgarii. To trzeba się przewalić przez Serbię.
Dobra, już. Już są za nami, cicho bądź.
Dobra, no to co, lecimy?
Idziemy do sklepu.
Idziemy czy idę ja? Czy chcesz popatrzeć?
Jeszcze kupisz złe, zrobisz złe zakupy. Tak to jest, jak się wysyła faceta do sklepu.
Wygląda na to, że bycie blondyną w takim kraju jak Albania czy Kosowo jest całkiem spoko. O, Marta złapała znowu. Zatrzymywali się nawet ludzie, którzy mieli po pięć osób w środku albo po sześć. Ale i tak się zatrzymywali. Ach, ach, co ona w sobie ma?
Ta shkruama, pret shkruaje çka e ki njet më os.
Hi. Nagrywasz, nagrywasz.
Uważaj.
What's your name?
My name is Liridon.
And you?
Valmir.
Chłopaki wzięli nas na jakiś sztuczny zalew, a tymczasem w koszulce, tak, z klatą, nie. Wolno pływać, ale nie wolno baniaczyć. Szkoda, że nie wolno baniaczyć. Aż się prosi. Generalnie trochę to opóźni nas, nasz powrót do kraju, ale ja się cieszę, bo, bo tak mnie to Kosowo w ciągu tych paru godzin ujęło, że, że fajnie byłoby jeszcze tu chwilę spędzić i to będzie pierwszy kraj, który odwiedzę przy większej wyprawie na Bałkany z pewnością.
W Kosowie.
Witamy z powrotem w Kosowie. Co się okazało? Okazało się, że wszyscy mi się mylili, bo mówili, nie dawajcie paszportów na granicy kosowskiej, bo was nie puszczą do Serbii. No i to jest tylko częściowa prawda, bo wpuszczą do Serbii pod warunkiem, że masz dowód osobisty z Unii Europejskiej.
Dowód osobisty przy sobie.
Ja z sobą dowodu nie miałem, Marta miała. Ja nie mam dowodu, bo ja mam ze sobą paszport i prawko. No bo paszport jest dokumentem międzynarodowym, tak? A prawko się przydaje przy łapaniu stopa, żeby ludziom pomagać w jeździe. No i tak się nagle okazało, że Marta przejdzie, a ja nie. Śmieszna sytuacja. To znaczy, że na przyszłość muszę sobą nosić wszystkie dokumenty, co mnie generalnie irytuje, dlatego ponieważ może się na przykład okazać, że jeszcze jest inny jakiś kraj dziwny, w którym trzeba mieć przy sobie wszystkie dokumenty. Tylko pytanie.
Ale tylko jadąc z Albanii. Tylko jadąc z Albanii i z Kosowa. Bo jadąc z innych krajów można wjechać bez dowodu na sam paszport.
No, tylko tak, my tego nie sprawdziliśmy. Teraz pytanie, czy byśmy byli w stanie to ustalić w tym momencie? Bo generalnie różne fora internetowe i tym podobne rzeczy to są mało wiarygodne źródła. W internecie można wszystko napisać. A sytuacja na granicach się zawsze zmienia. Co to oznacza? To oznacza, że dziś wracamy do Prisztiny i łapiemy stopa na Skopje. Czyli odwiedzamy jeszcze Macedonię. A może dałoby się wjechać do... do tego? E, no.
Tirem? Do Serbii?
Nie, może dałoby się wjechać do Serbii od Macedonii z pieczątką.
Nie wiem, czy jest sens spróbować. Myślę, że możemy tutaj stanąć i łapać stopa.
Myślę, że możemy. Bo albo będziemy musieli objechać Serbię, Bułgarią i Rumunią, albo ewentualnie możemy spróbować wjechać do Serbii od strony Macedonii.
Wolałabym nie ryzykować i nie zjeżdżać z drogi, bo to nas wyjmie znowu, a pewnie i tak nie można. Wątpię, że można.
No, nauczka na przyszłość.
Dobra, stajemy i łapiemy.
Nauczka na przyszłość.
Michał, najpierw idziemy coś zeżreć, nie zjeść, my idziemy zeżreć.
Oznacz na Facebooku takiego człowieka, który wszystko je.
<laughs>
Który ciągle coś je, który ciągle jest głodny. Marta.
Wiem, wiem, milion multum moich znajomych mnie oznacza w takich miejscach. Tak, wiem. Jestem żarłokiem. Jestem. Jestem z tego dumna.
Marta sobie na Instagramie. Ja się poczułem odpowiedzialny do dbania o społeczność, więc Facebook też. Nie ukrywam, Matko Boska, jaka ta cywilizacja jest straszna. Co ona za, co ona z nas uczyniła? Przyszliśmy zjeść kanapkę, napić się piwka na C P N, który działał, gdzie dało się coś zjeść w Prysztinie w trakcie Bajramu. Siedzimy tu już prawie godzinę, gdzie moglibyśmy być na granicy macedońskiej już praktycznie, ale trzeba dbać o... Znaczy w sumie no tak, ja bardziej muszę dbać o społecznościówki, ale Marta, a ty wiesz, że ja mam swojego Facebooka tylko po to, żeby podtrzymywać fanpage?
Gratuluję.
Wiesz, że ja tam nic nie publikuję?
Gratuluję.
A ty?
Ja nie.
A Marta mówi, dlaczego mi nie zrobiłaś ładnego zdjęcia, jak łapałem stopa? Zrobiłem ci, Marta, tylko samemu na tym, na aparacie, a nie na twoim telefonie.
Miszka wyrzuciło mnie z Instagrama.
Marta, musimy się ewakuować. Przyznaję, w Kosowie i w Albanii łapanie stopa na blondynę to jest po prostu hit. Ale z drugiej strony, jak kolej zajeżdża B M ką białą, cabrio, na niemieckich blachach, widać, że jest locals i generalnie się uśmiecha, trąbi. Marta mówi, że, że ma bekę, ale jak ona się tak głupio uśmiecha, to też dobrze nie wygląda. Nie powinna się cieszyć, że to jakieś fajansy z Kosowa ją tutaj... A, a szlak by to trafił. No, a my jedziemy na południe w kierunku Skopje. Do Skopje zostało jeszcze około siedemdziesiąt pięć kilometrów, czyli do granicy około pięciu dych. Spoko, nie? Jedziecie sobie z, z Prisztiny do Serbii albo z Prisztiny do Macedonii. Proszę bardzo, pięć dyszek. Państwo się kończy. Nara, dziękuję. Koniec. No, a Marta załatwia transport. Marta załatwia transport, dlatego, bo idzie jej to wyśmienicie. Ja też staram się łapać, pokazywać co nieco, ale generalnie większość stopów w Albanii i w Kosowie to złapała ona. Gratuluję! Czary mary, na blok ekipę. Ma Karyno, stań się znów Martą.
Cześć.
Marta, Karyna.
Cześć, jestem Karyna.
Słabo.
Co ja tutaj robię?
Co ty tak się w ogóle cieszysz, że tak na ciebie trąbią? Bo ty masz bekę, tak?
<laughs> Tak.
No, także Marta ma powodzenie wśród Albańców i Kosowiaków. Czy jakich tam...
Nawet, jeżeli, jak, nawet jak mam Karynę na głowie.
Ale tak masz Karynę na głowie, no.
Ale jak mam Karynę na głowie...
Blondyna cenniejsza od złota w tych krainach.
Jak mam Karynę na głowie, to chyba bardziej jestem tutaj, wiesz, pożądanym obiektem.
Tak?
Takie odnoszę wrażenie.
Dobra, zmarnowaliśmy godzinę.
A tam zmarnowaliśmy. Opublikowałeś posta, Michał.
No tak.
Łap.
Ale ja się z tym czuję źle. A czuję się z tym dlatego, bo... Ym...
Pokazał nam kciuka do góry. Nie kumam w ogóle, o co chodzi.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. Ej, no jedźmy do tego, do tej Macedonii, bo to już wszystko zaraz, zaraz mi zamknięte. I nawet nic nie kupimy.
No to zamiast gadać do kamery, to łap stopa, to może coś złapiemy.
No już łapię, patrz, na dwie ręce łapię. Tu jedna, tu druga.
<laughs>
Tutaj twoja jeszcze.
No jedźmy, jedźmy, jedźmy.
Łapię stopa na blondynę. No Marta, złap coś w końcu, co? Może dzisiaj coś złapała, co? Dzisiaj w ogóle nie poczuła, że tego łapania stopa?
Przestań. Kto tu się nie poczuwa, Michał? Kto tu się nie poczuwa? To jest taka beka. No złapmy coś w końcu, złapmy coś w końcu, a chodzisz z kamerą.
<laughs>
Ale złapmy.
No złapmy! No proszę, pokaż! Mówisz, ja mam takie długie nogi! Ja łapię, ty to tam nic nie łapiesz. Proszę bardzo, łap. Proszę bardzo.
Ja nie łapię dlatego, że mam długie nogi, tylko dlatego, że ty łazisz z kamerą. Tu setki, tu coś tam. A łapanie to tak. Przy okazji. No po co, jak, jak tu wystawiasz mnie? Idź, ty idź łap, a ja ci to ponagrywam.
Idź łap na Karynę. Dobra. Łapiemy.